Cześć kochane zodiakalne wagi. Serdecznie zapraszam na motywację na miesiąc grudzień, który to zbliża się do nas już wielkimi krokami. No a miesiąc ten jest już ostatni w tym roku kalendarzowym. Słuchajcie, zajrzymy sobie w talię. Zapytamy, co chce przed nami odkryć, do czego zachęcić, przed czym ustrzec. Zapytamy też anioły, jaki mają klucz do szczęścia dla Was. Słuchajcie, przed nami ostatni miesiąc 2020 roku. Mnóstwo czasu do działania i jeśli tylko taka wasza chęć do zmiany swojego życia na lepsze. Kochani, niektórzy ludzie powiadają, że lepsze jest wrogiem dobrego. Mnie jednak jest bliżej z tymi, którzy twierdzą, celuj zawsze w księżyc. Nawet jeśli chybisz, znajdziesz się wśród gwiazd. Każdy z nas ma takie życie, na ile wystarczy mu wyobraźni i determinacji. Jeśli twoje życie nie daje ci poczucia radości, nie daje ci poczucia spełnienia, to znaczy, że nie znalazłeś jeszcze właściwej drogi. Powiem wam coś, co ostatnio wpadło mi do głowy, kiedy robiłam śniadanie. Im dłużej będziesz czekał na mannę z nieba, zamiast ją sobie ugotować, tym dłużej będziesz chodził głodny. No dobra, koniec gadania, bierzemy się do działania. Przypomnę tylko, że czytanie ma charakter ogólny, czyli nie wszystko i ze wszystkimi będzie współgrało. Bierzcie to, co jest dla was ważne, co was uszczęśliwia, co do was przemawia, co jest wam bliskie. Jeśli nie tu, to może tam, gdzie macie ascendent, księżyc, Jowisz, a może jakąś inną ulubioną planetę. Kochani, jeśli trafiliście na ten kanał, to znaczy, że jest tutaj jakieś słowo, które powinniście usłyszeć. W opisie filmu zostawię wam czasówkę. Gdybyście się zdecydowali słuchać więcej niż jedną motywację, <laughs> żebyście nie musieli po raz kolejny słuchać wstępu. Drogie wagi, z czym wchodzicie do grudnia? 4 denary. Słuchajcie, do tej pory to była taka huśtawka finansowa. No nic pewnego. Jeśli chodzi o sprawy finansowe, to byliście ostrożni, ale nie zachłanni. Słuchajcie, jeśli w listopadzie towarzyszyło wam przywiązanie do materii, to możecie wejść w grudzień trochę z niedosytem, ale zupełnie niepotrzebnie. Słuchajcie, bo macie szansę dostać od wszechświata wszystko, po co odważycie się wyruszyć. Z pełną sakwą pieniędzy idziecie do świata. Tylko potrzebna wam jest odwaga. Energia grudnia dla was.
Paź kielichów. Słuchajcie, właśnie coś się rodzi, coś się zaczyna i to wy jesteście głównym uczestnikiem. Nauczcie się dostrzegać i celebrować drobne przyjemności. Słuchajcie, bo to przedsmak czegoś większego. Słuchajcie, to tak jak aperitif przed posiłkiem. Rozbudzi wasz smak na sukces, byście mogli w pełni się nim delektować. Słuchajcie, jeśli będziecie świadkiem sytuacji trudnych, pamiętajcie, że w tej energii warto pójść na kompromis, aby każdy mógł poczuć się wygranym. No bardzo przyjemna energia dla Was. A z czym wychodzicie z grudnia? Sprawiedliwość. Droga Wago, jeśli poprzecinasz wszystkie niteczki, wyplączesz się z własnej pajęczyny, którą obecnie mocno krępuje Twoje ruchy. Szukajcie dróg do Waszego szczęścia. Zadbajcie o równowagę w swoim życiu. To cudowna energia, z jaką macie szansę wejść w nowy rok. Każda decyzja niesie za sobą skutki. Jeśli zachowacie jasność umysłu i uczciwość w sercu, to konsekwencje waszych decyzji będą takie, że wasze życie będzie cudowne i szczęśliwe. Kochani, klucz do szczęścia dla was na grudzień? Słuchaj innych. Moi drodzy, czyli powinniście skupić się nie tylko na własnych myślach i emocjach, ale i też posłuchać innych. Być może usłyszycie coś, co pomoże wam wpaść na jakiś świetny pomysł. Życzę wam owocnego grudnia. Wykorzystajcie każdą chwilę, bo jak najwięcej z waszej listy pragnień, którą zrobiliście 11 miesięcy temu, powinno być na koniec grudnia spełnione. Kolejny rok, nowe możliwości. Kochani, szkoda byłoby przepisywać te pragnienia i te marzenia tak rok do roku. Na jałowe przepisywanie planów na kolejny rok, no nie macie czasu. Im więcej zrealizujecie w grudniu tego, co wam idzie od stycznia, może nawet i od poprzedniego stycznia, albo jeszcze poprzedniego stycznia, słuchajcie, tym więcej będzie miejsca na nowe plany, na nowe marzenia. Wszystkiego najlepszego. Tymczasem, pa!